Widzowie, słyszę jakieś dźwięki płaczenia i widzę tutaj dużo wody. Czy to dochodzi od mojego kolegi Pimpka? Ty, ja go widzę, czemu ty płaczesz?
<laughs> No bo moje życie jest smutne!
Ale jak to? Weź sobie, Pimpek, takie kostki, teraz będzie ci weselej.
Nie, to jest za mało, nie chcę tych kostek!
Czekajcie, coś mi tutaj nie gra, ja muszę sprawdzić, dlaczego on jest taki smutny. I mam tutaj taki znaczek zapytania i jak go kliknę, to pum, pojawi się nad Pimpkiem napis: jest smutny, bo porwał go jeleń kiedyś, jak był mały. O nie, dobra, to muszę w takim razie pomóc Pimpkowi, uwaga, pum! I jestem teraz przed wioską Pimpka, jak był mały, faktycznie tutaj jest pełno czerwonego TNT i nawet jakiś napis zakaz koloru niebieskiego, o, i nawet tutaj w oddali widzę mój malutki domek i chyba mnie z przeszłości. <laughs> Może ja też się popłaczę. <laughs> Ale ja muszę być twardy i uratować go przed tym jeleniem. I tutaj jest dużo wieśniaków czerwonych TNT na drzewie i nawet tutaj jest Pimpek!
Tak, pora się pobawić troszeczkę na placu zabaw, jak ja kocham się bawić!
Siemano, Pimpek, tak, to jestem ja, muszę cię uratować!
A tak, czerwone samochodziki to najlepsze zabawki na świecie!
Chwileczkę, Pimpek chyba teraz nie słyszy mnie, bo jestem w jego historii, a tutaj z tyłu jest napis uwaga jeleń! O, czy to oznacza, że ten jeleń w tym momencie, a tutaj wyjdzie?
Aha, tak, teraz cię dopadnę, piesku, i będziesz mój!
No nie, to dlatego on jest taki smutny, bo ten jeleń go porwał. Szybko muszę podejść do tej nory i ten jeleń akurat stąd idzie, a ja tam widzę obrazki i pełno kościotrupów. I chwileczkę, o, tu naprawdę jest mega mrocznie, a i wy jesteście uwięzieni z dzieciaczkami.
Łe, pomocy, niech nam ktoś pomoże! Jesteśmy uwięzieni przez jelenia!
Ej, w sumie Pimpek nawet mnie nie widzi, ale spokojnie, w takim razie pum, ja go otworzę i on nawet nie wie, że to byłem ja, Luczek. I dobra, mam nadzieję, że teraz pum! I co, Pimpek, jest już ci lepiej, bo ci pomogłem.
<laughs> Nie, cały czas czuję się taki smutny!
Co? No znowu czekajcie, dobra, to w takim razie uwaga, pum! I chcę zobaczyć dlaczego, bo śmieją się ludzie z niego, jak on śpiewa. No co, Pimpuś robi fajne piosenki. Dobra, czekajcie, muszę zobaczyć, co to była za scena w jego życiu. Uwaga, pum! I jestem przed jakimś koncertem Pimpka, gdzie on będzie chyba śpiewać.
Tak, wbijaj do środka i pośmiejemy się razem, bo ten piesek podobno mega brzydko śpiewa.
O.
<laughs>
Czyli oni na serio będą się z niego śmiali? Nie, dobra, muszę tam szybciutko wejść. Wow, ile tutaj w środku jest miejsca i pełno wieśniaków, którzy się śmieją.
Dawaj, czerwony piesku, szybko zacznij śpiewać, będziemy się mega śmiali.
No nie, ci głupi wieśniacy, ale gdzie jest Pimpek tam na sali?
<laughs>
Chwileczka, a ja słyszę jakieś odliczanie. 5, 4, 3, 2, 1 i koncert się zaczyna. I widzę tam Pimpka, który wyszedł.
Dzień dobry, wieśniacy, na moim koncercie jesteście gotowi?
O.
Tak, dawaj, zaraz rzucimy w ciebie pomidorami, bo słabo śpiewasz. <laughs>
No nie, On nawet nie zaczął jeszcze śpiewać, ale chwileczkę. O, już leci teraz piosenka.
TNT, mam ochotę coś wysadzić, bo trzymam TNT, jej!
Wow.
<laughs> Zaraz pęknę ze śmiechu, ty nie umiesz śpiewać.
No nie, a ja się starałem, a teraz jest mi tak smutno. <laughs>
O nie, widzowie, ja muszę pomóc Pimpkowi jakoś i mam pomysł, że podejdę bliżej tej sceny, skoro on mnie tutaj nie widzi i włączę mu piosenkę TNT, tak żeśmy byśmy razem mogli ją śpiewać. Uwaga, dam ją nawet trochę głośniej i tutaj dam na refren, mam TNT.
Trzymam TNT, TNT w mojej łapce!
O! Ej, tak! I chyba się zaczyna to podobać.
Czekaj, jak ty tak nagle zacząłeś tak ładnie śpiewać?
Tak, ja mu w tym momencie pomagam, a na dodatek puszczę tutaj wszystkim na stadionie pioseneczkę moją, czyli piosenkę o Luczek Shopie. Ulubiony sklep, tu, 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 wybudować go chcę. Dryń, dryń, jedzie coś, to jest paczka Luczek Shop. Dryń, dryń, puka ktoś, to jest kurier, widzowie, tak, bo jest nowa pioseneczka Luczka, więc musicie wbić i chwileczkę teraz, pum!
Trochę mi pomogłeś z tym koncertem faktycznie, ale ja mam jeszcze więcej <laughs> smutnych wspomnień!
O? Co? O nie, dobra, muszę mu to naprawić, więc uwaga, w tym momencie pum! Kliknę to i piszę tutaj, że Wojan był na niego zły. Dobra, muszę to w takim razie zobaczyć, uwaga, pum! Jestem gdzieś przed jakąś wioską i czy to są Wojanowice? Ej, ja tam widzę jakiś wieżowiec Wojana, kolorowy i nubka. I tutaj gdzieś chyba w oddali powinien być Pimpek, z tego co mi się wydaje. I tak, ja tam widzę Wojana! I tylko czekajcie, dlaczego to ma być niby jakaś smutna historia?
Proszę, Wojan, pozwól mi wejść na Wojanowice chociaż na jeden dzień!
Wiesz co, czerwony piesku, ty przecież już masz swojego kolegę Luczka i masz z nim swoje domki, więc chyba cię nie przyjmę.
Nie no proszę, Wojan, Luczek to jest najgorszy piesek i cały czas się ze mnie śmieje i w ogóle to mnie nie lubi, więc zrobię wszystko, żeby do ciebie dołączyć!
Nie wiedziałem o tym, ale dobra, w takim razie przynieś mi kości, a ja wpuszczę cię na Wojanowice.
Tak jest, przyniosę ci mnóstwo kości, tylko chwileczkę, tutaj nie ma żadnych szkieletów i chyba nie znajdę tych kości.
O, dobra, to może być jakiś problem. To ja wiecie co, pomogę Pimpkowi, tak, bo on tutaj nic nie może znaleźć. To trzymaj te kostki, twój niewidzialny kolega Luczek, który pomaga ci w takich sytuacjach, daje ci je.
Chwila, skąd tu się wzięły kości? Nie wiem, ktoś mi je rzucił, ale super, teraz mogę dać je Wojanowi. Wojan, proszę cię, oto kostki dla ciebie. Mogę w takim razie wbić na wioskę?
O, dzięki wielkie, ale chyba jednak nie wpuszczę cię na wioskę, bo ja już mam mojego pieska Pimpka i te kości są właśnie dla niego, dlatego wywalaj stąd.
Nawet ty mnie nie chcesz przyjąć do wioski? No nie, jestem taki smutny! <laughs>
O, no ja nie wiedziałem, że Pimpek ma takiego pecha. Dobra, wróćmy w takim razie, uwaga, I jestem znowu przed Pimpkiem i to było serio mega przykre z tym Wojanem. Ale co ty, Pimpek, masz jeszcze coś smutnego?
Tak, bo ktoś mi usunął moje brainroty, a przedtem byłem taki szczęśliwy!
Co? O, muszę to sprawdzić, więc uwaga, pum! Chcę zobaczyć, kto to był i to sami usunął jego brainroty, czyli sam właściciel Steal a Brainrot wpisał komendę ukośnik usuń. O, nie, dobra, muszę mu pomóc w tej historii, więc uwaga, wchodzę i jestem teraz chyba naprawdę w Steal a Brainrot i tutaj jest nawet wiedźma z eventu, jest baza Samiego i baza Pipka naprzeciwko i on ma dużo brainrotu.
Moje brainroty są takie fajne, ale Sami ma jeszcze lepsze brainroty!
<gasps> Wow, jak ta baza jest długa, ale chwileczkę, tutaj piszę, jestem tutaj i to jest tajna baza Samiego. Chwileczkę, ja bym tutaj nie wchodził, bo tam są znaki stopu.
Wow, ale super brainroty, chyba Sami się nie obrazi, jak wejdę i na przykład ukradnę mu jakiegoś brainrota.
Czekaj. Nie! Czekajcie, ja muszę mu tu, widzowie, zakleić, żeby on nie mógł tutaj wejść, bo to może być jakaś smutna sytuacja właśnie, że on tam wchodzi, dlatego on płacze.
Zaraz, co się dzieje? Czemu tu się dirt stawia? Wywalaj, dircie! Ja muszę zobaczyć bazę Samiego i może mu coś ukradnę.
Co? Nie! Co? Nie kradnij sobie, przecież on się wkurzy na ciebie, a potem usunie ci bazę, jak w tej historii. O, oj, tu jest dużo brainrotów i nawet, ej, jakieś brainroty maskoteczek, ale ekstra, tylko chwileczkę. Z tej bazy teraz wyszedł sam Sami i napisał, dlaczego tu weszłeś do Pipka.
Sami, bo ja chciałem zobaczyć twoje brainroty, one są takie fajne!
O, coś mi się wydaje, że on przez to się zdenerwuje, ten Sami. On napisał, bardzo mnie wkurzyłeś. O nie, Sami, on mnie chyba nie widzi, nie rób mu nic.
Czekaj, czemu cię wkurzyłem, Sami? Myślałem, że to nie jest nic złego, że weszłem ci do bazy!
No nie, no właśnie, ty jesteś bardzo głupiutki, Pimpek, i on napisał, usunę ci brainroty!
Jak to proszę, nie rób tego, ty chyba nie chcesz usunąć mojego 6-7 albo Strawberry Elephant!
Nie! Nie, Pimpek na nie bardzo długo zbiera, a teraz przez to on będzie coraz bardziej płakać!
Dlaczego ty to zrobiłeś i przez ciebie nie mam już żadnego brainrota?
O. A Sami napisał, bazę też ci usunę, ha, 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 nie, Sami, nie rób tego, nie, Pimpek już nie ma nic na swoją obronę, to jest najsmutniejsza rzecz, jaką widziałem, tu nawet nic on nie ma.
Sami, co ty zrobiłeś? Czemu ty jesteś taki niemiły i chcesz mi dać zamiast tego nubki, ale ja ich nie chcę!
<gasps> Ej, to jest akurat śmieszne, Pimpek ma milion nubini pizzanini, które dają $1, bo to jest najgorszy brainrot. <laughs>
Nienawidzę cię, adminie, ty jesteś najgorszy! Teraz będę cały czas płakać i nie, ty mnie usunąłeś!
O, ty, to było mega straszne, w sumie nie będę się z tego śmiał. Uwaga, pum! Jestem już tutaj i to było mega słabe.
A jeszcze kiedyś w ogóle byłem bardzo biedny i nie miałem domu!
Co? Nie miałeś czerwonego domku? Dobra, nie, muszę to sprawdzić.
<laughs>
Uwaga, pum! I jestem w jakimś miejscu, gdzie ten domek jest zniszczony i widzę tutaj Pimpka takiego biednego.
Muszę mieszkać w tym głupim pudełku, ono jest niewygodne!
Nawet nie wiedziałem, że to tak wygląda. I tfu, ale tu jest much i nawet tutaj jest napis: jestem biedny, daj diamenty.
Może ty, wieśniaku, coś dasz, ale nie, ty też nie masz żadnych diamentów, no Co, nie chcę iść tu spać!
O, tu nawet są śmietniki, gdzie Pimpek grzebie. Fuj, nie, nie chcę na to patrzeć, widzowie. A tutaj, ej, jest mój sklepik Luczek Shop, więc chwileczkę, o, podlecę do niego. I zobaczcie, co tutaj jest. Takie autko z teledysku, tak, bo będzie nowe autko. I od razu jak pomyślałem o Luczek Shopie, to się rozpogodziło. I wiecie, co wezmę sobie? Może Pimpka maskoteczkę na to, że jest taki biedny. Wezmę jedną i drugą. I może teraz jak je tutaj postawię, to będzie mu chociaż troszeczkę weselej. Zobacz, biedaku, co poza tobą postawiłem tutaj.
O, co to jest za maskoteczka? Jaka fajna, tak, taka czerwona! Ona jest moja ulubiona i niebieska też jest fajna!
O? Co? Podoba mu się moja maskoteczka? Ej, to dobrze, biedaku. A może po prostu rozwalę mu ten ogień w jego domku, bo zobaczcie, on tutaj ma go pełno i dawaj tutaj, on zaraz zobaczy, że pewnie będzie mieć miejsce.
Co się stało z moim domkiem? On nagle się naprawia, a był cały spalony. Wieśniaku, czy to twoja sprawka? To ty mi pomogłeś!
Ha? Tak, on nawet nie wie, że to ja robię jako Luczek, jego kolega, ale dobra, coś takiego chyba powinno mu się spodobać i teraz będzie mógł już tutaj mieszkać. Dobra, teraz to już nie może być żadnej innej smutnej historii.
Nie, jest jeszcze jedna, bo ja nie potrafiłem wykopać żadnych diamentów i to jest jedyny, który udał mi się zdobyć, bo resztę wykopał Luczek.
O? O. Co? Ja wykopałem mu diamenty? Ty, chciałbym to zobaczyć, bo może to było faktycznie. Uwaga, pum! Jestem w jakiejś kopalni, gdzie on serio ich szuka.
No nie, Luczek zdobywa wszystkie diamenty, proszę, zostaw mi chociaż jednego.
Co? O. Ej, on ze mną gada, to była jakaś nasza przygoda, ale zobaczcie, ja sobie normalnie je wykopuję, bo ja je znalazłem.
Musisz mi go zostawić, proszę, tak, ale nie, czemu ty go wykopałeś?
O! O, o. Ahaha, ja jestem lepszym pieskiem od ciebie i zobacz, tu mam kolejne diamenty.
Jak to, proszę, daj mi chociaż jednego, nie, czemu ty sam to wykopujesz?
Co? Ej, ja tak serio mówiłem, o, ale byłem złym pieskiem, a teraz Pimpek pójdzie i się popłacze. Ja muszę mu pomóc, tak? I sprawię, żeby nie płakał. Tutaj na górze możemy mu dać dużo diaksów.
<laughs> Szukam tak dużo tych diamentów i niczego nie widzę.
Tutaj Pimpek, tak, zobacz za tobą.
Ej, chwila, czemu tutaj jest tak dużo diamentów? Tak, dawaj mi je, muszę wykopać to wszystko!
O! I bardzo dobrze, już Pimpek chyba nie powinien być smutny i czekajcie, tak, on się cieszy.
Juhu, ale super, dzięki, że mi pomogłeś!
Tak, i dobrze, i wbijajcie na moją pioseneczkę Luczek Shop.